Cześć, zapraszam Cię do krótkiej praktyki uważności na co dzień. Jedna mała rzecz, rób ją uważnie. Wybierz sobie jedną rzecz, którą już robisz codziennie i rób tylko tą jedną rzecz. Może to być na przykład mycie zębów. I kiedy myjesz zęby, rób tylko to. Nie rób wtedy nic więcej. Nie wysyłaj es em esów, nie rób herbaty, kawy, tylko to. I zwracaj uwagę na odczucia płynące ze zmysłów. Smak pasty, to jak trzymasz szczoteczkę, e, odczucia kontaktu szczoteczki z dziąsłami. I w momencie, gdy twój umysł odpłynie, czyli zaczniesz myśleć o tym, co było, albo o tym, co będzie, albo w ogóle po prostu myśleć, wróć do odczuć płynących z ciała i tak w kółko, aż skończysz, e, to mycie zębów. Daj znać, jak, jakie masz odczucia, jakie efekty to u ciebie przynosi. Pozdrawiam cię serdecznie. Udanej praktyki.